Siemaneczko, dzisiaj w moim filmiku, bo zaprezentuję Wam, jak gotuję wodę w tej oto kuchence gazowej. Już zakładam na kamerę, na łeb. O, tu założymy kamerę, będziemy se kręcić. Naciśnij łapkę i dzwoneczek i zostaw subskrypcję. Uuu. Zobaczcie. Czekajcie, ja sobie tylko ustawię, żebyście popatrzę, czy będzie widać, czy nie będzie widać pestki z dyni <laughs> w kubku. No ale wyciągamy sobie kuchenkę z pokrowca. O, co tu się, coś się poplątało. No ja się zaplątał sznureczek. I teraz tak. Zobaczcie, ona od spodu ma radiator. To jest ocieplone. Teraz tu mamy taki mechanizm. Kuleczkę. To jest linka taka, zwykła linka, tak jak w rowerze. I teraz tak. Tu mamy blokadę rączki. Żeby tą rączkę z powrotem otworzyć, to musimy nacisnąć tutaj tą blokadę tego dzwoncyka. Pokryweczka z dziurką. Gdzie ta dziurka jest? Gdzieś tu pewnie jest. Jest tu dziurka. Zobaczcie. Teraz co my tu mamy? O! Tu mamy taki... Zaraz wam pokażę, do czego to służy. Natomiast już tą kuchenkę kiedyś widzieliście. Tak. Tu mamy stojak. Raz, dwa, trzy. Mocujemy sobie butlę, żeby była bardziej stabilna. Tutaj od spodu mamy pokrętło od gazu. Odchylamy je i zakręcamy palnik na butlę. Tu możemy oczywiście ten palnik wykręcić. To jest palnik Bunsena, czyli tak jak w laboratorium. Gaz nam syknął. Dokręcamy oczywiście z umiarem, z wyczuciem. Śmierdzi nam troszeczkę gazem, ale to nic. Teraz sprawdzam, bo kiedyś podstawę ugotowałem. Przez przypadek w niej. To jest w ogóle, zobaczcie na tę kuchenkę, która tak wygląda. To jest butla pół litra gazu, czyli 250 gram.
Gaz, pół kilo gazu, z tego co pamiętam, to jest litr. Teraz tutaj sobie zakładam garnek. Oczywiście trzeba wody nalać. O, mamy garnek. Ja już sobie to odmierzyłem wodę na zupkę chińską. Kurde, za rączkę zaczepiłem. Widzicie, jak to się nie widzi, to różnie w życiu bywa, nie? Kamerkę troszeczkę wam wyprostuję. Wlewamy wodę. Przykrywamy przykryweczką. Kamerkę wyprostuję. Odkręcam tutaj tym gaz. I czekamy, aż nam się woda zagotuje. Mam nadzieję, że tutaj nic nie wybuchnie. Otwieramy sobie przyprawę, zupkę. Przyprawę wyciągnąłem. Do kosza papier. Przyprawa, nie wiem jaka to zupka była, ale jaka by nie była, to sobie ją zaparzymy. Jak ja będę wiedział, czy woda się gotuje, no powinna tu para iść. <coughs> Coś tam chyba się zaczyna gotować powoli. No jeszcze nie ma pary. Ale już czuję ciepło, już się para zbiera gdzieś tam. Dlaczego ja używam tej kuchenki? Głównie to kupiłem ją z myślą o wyjazdach rowerowych, na których teraz nie jeżdżę w tej chwili. I do podgrzewaniu. O, zobaczcie, para nam idzie. O podgrzewaniu potraw. Zakręcamy kuchenkę. O, nawet słychać, jak nam się woda zagotowała.
Teraz ja sobie wezmę to za rączkę nie będę brał, ale wezmę sobie za ocieplacz. Uceluję do kubka. I widzicie, nie przeleję, bo mam odmierzoną porcję wody. Zegar nam bije, a nie wiem, która godzina. Zamieszamy sobie. Sprawdzimy, która godzina. 8. Cześć mordy! Zostaw łapę i subskrypcję, naciśnij dzwonek i do kolejnego filmiku. Opowiedz znajomym o moim kanale, że niewidomy pokazuje rozmaite rzeczy i swoje zainteresowania. I będę pokazywał też, jak sobie radzę z rozmaitymi rzeczami. Hej, pozdrawiam. Kciuk w górę i dzięki za subskrypcję. Pa!